Siemaneczko widzowie, gramy sobie dzisiaj w Awatara. Natomiast w dzisiejszym materiale chciałbym razem wspólnie z wami oswoić Ikrana. Mam nadzieję, że się uda, ponieważ jest taki cel. I ogólnie przystępując do rozgrywki, w ogóle do Awatara, już z góry wiedziałem, że taki materiał chciałbym nagrać i mam nadzieję, że dzisiaj wszystko wypali i wszystko pomyślnie zostanie zorganizowane. Także zaczynam właśnie przedstawienie z tego miejsca, ale już nieopodal nas znajduje się misja, która nas jak najbardziej do tego zaprowadzi. Czyli musimy zaczekać przy ognisku, aż Nel Nefika, Nefika zjawi się w kolonii Ikranów i będziemy podążać, będziemy próbować oswoić. Będziemy mogli mu, wiem, że zmienić kolor, możemy mu dać nazwę, tyle wiem. Aczkolwiek jak to wszystko po kolei zostanie skonstruowane, jak to wszystko zostanie potoczone, tego nie wiem. Także nic, przystąpmy sobie do tego ogniska i rozpocznijmy. Odczekaj. Czy wszystko się nagrywa? Myślę, że tak. Mikrofon tak, dźwięk tak, więc jest ok.
Let us not stand around waiting to be caught out.
Through here? Is, is it safe?
I am not sending you to your doom.
<laughs> Jak ona lubi żartować.
Go on. Trust me, Mayang.
Zaufam ci jak najbardziej.
But that's what you said about the Kinglor's thing.
Yeah.
Oj tak.
I used this with Zormi.
To już dzisiaj. Już się nie mogę doczekać, nie?
May you find a bond as strong as ours.
Bo mówię, mówiłem, bądź nie mówiłem, jedną czwartą gry mam za sobą, fabularną. Jeszcze nie mam właśnie naszego stworzenia, naszego przyjaciela.
Oh, and Mayantu. Our hunters always say, do not look down.
A taki ikran bardzo nam się przyda.
I suggest you heed their wisdom.
Chociażby do eksplorowania chociażby Pandory, tak? Ponieważ są odległości duże i ja muszę cały czas biegać, szukać, a tak to po prostu sobie polecę tym ikranem i będzie to o wiele, wiele prościejsze. No dobrze. Także przebiegnijmy się, ponieważ gdzie ja mam się ogólnie dostać? Czy ja mam iść na samą górę? Na razie myślę, że pójdę... A czekajcie, czy ja mam podświetlone jakąś yy, możliwą opcję drogi? Czy tak nie za bardzo? Wdrap się do kolonii, jakiś ikran na pewno cię wybierze. No. Ciekawe, który to będzie. Hopsa na drugą stronę. Okej. Jeżeli wam się awatar spodoba, chociażby dzisiejszy materiał, bo może wiecie, dzisiejszy materiał wam się spodoba bardziej niż na przykład taki pierwszy materiał, kiedy rozpoczynaliśmy i przedstawiałem wam e, ogólnie przedstawienie tej całej gry, to dajcie znać, czy gracie, czy graliście, czy będziecie grali, czy oglądaliście, oglądacie, może od kogoś skończyliście. Jakby, czekajcie, bo ja niby się tu wdrapałem, ale co ja mam zrobić dalej? Czy tu mogę przejść? Tu tak wygląda, jakby było przejście, nie? Ale jakoś tam, no nie chce mnie gra potoczyć. A tu dotknij? O, a tego nie mogę dotknąć, tak? Jakby dobrze dotkłem tego i co dalej? A tego już nie mogę dotknąć, a tam jest przejście. Halo? O, tu jest.
A, że takie przejście, aha, kliknij tu i tu. Coś na zasadzie macie bramę, dwa jakby kołowrotki po obydwu stron i weź to i to zrób w międzyczasie w tym samym, bądź nie w tym samym, zależy od gry. Bo są takie gry, że na przykład The Evil Within się otwierało równocześnie bramy i się przejście na przykład odblokowało, a może być to właśnie do pojedynczego gracza. No okej, dobra. Spoko. Let's go baby, do przodu. Oj tak. Kurde, jestem mega podjarany tym ikranem, bo jakby no mówię, fakt tego, że poruszanie mnie troszeczkę boli, bo są dystanse naprawdę dalekie i odległe i przemierzanie tak wiecie z nogi, bo niczym innym to tak naprawdę jeszcze się nie poruszałem, to troszeczkę wam powiem, że jest naprawdę długie, długie i naprawdę trzeba cierpliwości, żeby do jakiegoś
What took you so long? I slowed down for you.
How, how did you get up here so fast?
punktu się dostać.
Ha! I spent my childhood climbing these mountains.
A ty tam jesteś, ta?
I know all their tricks.
You're feeling better then.
Znaczy na wylot, tak, kolego?
In body, not yet in spirit.
Czy ja dobrze... Czy ja dobrze idę? Mi się wydaje, że chyba nie. Mnie się wydaje, że chyba nie. Mam jedno takie, wiecie, łatwe do zrobienia zadanko. Czy mogę... No właśnie. Bo tak szczerze wam powiem, myślałem, że to będzie zbyt łatwe, wiecie, że on tu stanie, dobra, to pewnie, żeby się do niego dostać, będę musiał, wiecie, jakoś tutaj naokoło przejść. Jednak niekoniecznie.
She looks a little skittish. It is up to her if she chooses you.
Oj tak.
Hey, did I meet you before?
To jest mój? Podejdź do przodu. To nie będzie takie proste.
Do not worry.
Najciekawsze jest to.
No self-respecting Ikran would accept the first attempt. Continue your climb. Show her you are worthy.
Okej, czy to jakby jest mój, tak?
I hope so.
Najciekawsze jest to, że widzieliśmy kolor, a i tak będę mógł ten kolor sobie zmienić, nie? To jest najciekawsze. Okej, lećmy zatem dalej. Jakby kierunek wybrałem właściwy, mogę sobie zebrać po drodze, jakby dobra, wezmę sobie jedną na zaś, a czemu nie? Owoc chronienia zebrano, bardzo dobrze. Ojejku, widzę już te ikrany z góry, ale czy ja mam tam pójść naprawdę?
Hey, Priya, you will never guess where I am right now.
The Iranhe didn't foil
Yy, wydaje mi się, że tu, o właśnie.
I'm climbing the Ikran Rookery to be chosen.
Ja mam się wdrapać na samą górę.
Chosen.
Mam, mam nadzieję tylko, że nie spadnę gdzieś po drodze, bo to są już takie wysokości, że jedna pomyłka może mi mocno zagrozić, nie?
You're not helping.
Wow. I teraz co? Ty, a teraz co ja mam zrobić? Nie mówcie, że ja mam tu skoczyć. A może? Może w sumie? To nie jest jakby zły pomysł. Chyba dobrze, że tu wskoczyłem. No. Wydaje mi się, że jest okej. Dobra, co dalej? Tam widzę, że już jest przejście. Mogę skoczyć i tak w międzyczasie się złapać? Mogę, pewnie, super. Ładnie wyszło. Lewo, prawo. Myślę, że prawo. Aha. Zmysły Navi. W porządku. To powinienem się od tego odbić. Nie, było tak blisko. Znowu było tak blisko. Dawaj, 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 dawaj. Może nie tak, jak to miało być, ale i tak jakoś udało się to zrobić. Dobrze, teraz, żeby dostać się do góry, to może tutaj mam pójść, co? Czy to jest dobre rozwiązanie? Jakby widzicie, ja muszę iść tam ogólnie. No właśnie, ta droga niekoniecznie jest taka, wiecie, łatwa, jakby się wydawało. Wydaje mi się, że tutaj gdzieś bym mógł wskoczyć, ale nie jestem przekonany. A tutaj nie ma jakby tego do dotknięcia znowu?
A few moments later.
A masz! Heh, z piąstki zrobione. Weź mi zrób trochę strzał. Bo nie sądziłem, że tyle mi zejdzie. Zrób może te. Trochę tych, jak możesz. Okej. Tych mi trochę narobił. Akurat patyków mam, także patyków dużo mm, pozbieranych. Przez to teraz mogę z tych patyków sobie zrobić te strzały, także spoko sprawa. Biegniemy dalej, bo troszeczkę, no nie ukrywam, że się tutaj długo zatrzymałem, ale już jestem dalej. Oh yeah, boy.
Gdzie my się wdrapujemy? Patrzcie to. Jak to kosmicznie wygląda, nie? Chociażby tamto, ten pierścień. To jest hit, nie? O, to mi troszeczkę prędkości mi da. Jakby prędkość mi się w tym momencie bardzo przyda. Także z tym jestem jak najbardziej na tak. Pytanie, gdzie teraz?
I hope I get chosen.
Czy ja mam zejść? A może?
Well, it takes all weapons to win a war, right?
Jakaś niby droga jest, nie? Chyba dobrze tu poszedłem, nie jestem przekonany, ale...
Rhea?
Ale chyba dobrze. Złap się! Bardzo ładnie. Lecimy dalej, lecimy po więcej. Bo to, że wdrapujemy się, to to jest mały szczegół, ale żeby mieć swojego Ikrana,
The bond requires trust on both sides. I'm not sure she is ready to trust yet.
to jest to, na co po prostu dzisiaj czekam.
Remember, the choice belongs to the Ikran, not to you.
No mogę sobie tak, i co, za chwilę będzie przycisk uspokój czy coś? Tak, przytrzymaj.
It's okay. I won't hurt you.
It's okay, bro, it's uh, spokojnie, ja tutaj już pomału cię... Mogę cię dotknąć?
No!
Nie, znowu się nie udało.
What am I doing wrong?
Gdzie on poleciał?
Sure of you yet.
Jest niepewna.
Maybe she will reward your efforts.
Nie przerywaj, łatwo ci powiedzieć.
I'm starting to feel like I won't get chosen.
She is just teasing. Be strong.
Yy, tędy mam iść, bo ja tak się wybrałem tak po prostu, ale nie jestem przekonany, czy to jest dobra strona jakby rozwiązania. Wydaje mi się, że tak. No, wydaje mi się, że to będzie dobra droga. I myk, trampolina, pyk na drugą stronę. Pytanie teraz takie, czy na lewo, czy tutaj? Dawaj tędy. Hop, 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 ale fajny most. Fajnie zrobiony most. Hop, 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 hop. O! Kacenka, czyżbym dotarł, czy niekoniecznie? Co, zaczął mnie polować? Zaczął na mnie polować?
No, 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 no! What now?
What now? No co, lecimy dalej, no co, what now? Że jesteśmy, jesteśmy tak naprawdę o włos od oswojenia. O włos. Hop. Wiecie, ja nawet nie zwlekam i nawet nie patrzę, gdzie ten ikran sobie lata. Ja biegnę po prostu przed siebie, bo widzę, że mam cały czas drogę wyznaczoną. Aczkolwiek tamta sytuacja no, była taka troszeczkę, no wiecie, łamigłówkowa. Tutaj będę mógł się wdrapać jakby do góry.
Okej. Dalej myślę, że tędy. Prawda? Ehe. Wow. Jaskinie. Ładnie, ładnie tutaj jest. Dotknij. Pyk. O, jakby było, wiecie, tamten wysoki liść, ten różowy, po prostu tak, że dotknij i tyle, to by było spoko, nie? Czy ja... Czy ja schodzę? Niby schodzę, ale znowu tutaj wchodzę. I znowu do jakiejś jaskiń? Niekoniecznie.
Ma'Ela, take heart.
O, siemanko!
The bond is a precious thing to be cherished.
Ja cały czas jestem dobrej myśli, wiesz, kolego?
A life lived forever with your own.
Cały czas jestem dobrej myśli. Ja chcę mieć swojego ikrana.
I met Zome at this very spot. She reared up, snapped at me. My stomach churned, my palms slippery with sweat. My heart pounding so hard against my ribs I thought it would, but her bravado was all for show.
Szkoda, że nie ma takiego, wiecie, wolnego truchtu, bo cały czas muszę iść i się zatrzymywać, żeby, wiecie, moja postać naszego sojusznika szła troszeczkę przede mną, bo on w końcu wie, gdzie iść, nie?
Her eyes found mine and my heart slowed. My breath came steady. I knew she would choose me. I felt it.
Wiecie, ja sam mogę iść, ale w tym momencie go wyprzedzam, nie? O. Uspokój Ikrana. A tu jest... A, to będzie chyba ten, co? Bo on jakby się wyróżnia. Mogę podejść tak normalnie, bez ciebie? Mogę.
You're okay. Don't worry.
Cii, spokojnie, spokojnie. Wszystko będzie dobrze. Ej, może się uda. Ty no, spokojnie. Będzie dobrze, będzie fajnie. O. Czy się pozwolisz przejąć, tak jakby?
Now name her.
W tym momencie jesteś moim towarzyszem.
She has made herself yours.
Okej, twój ikran. I z tego co wiem, e, spodziewać się spodziewałem, że będą właśnie mm, różne jakby pseudonimy do naszego ikrana plus kolory. Jeśli chodzi o imię, to tak sobie, wiecie, spojrzałem i nie będę dawał coś w stylu burza, furia, bo to są takie jakby, wiecie, normalne słowa. Też jakoś nie chcę dawać jakiś Karol, Puszek czy Jastrząb. Według mnie to musi być awatarskie jakieś imię. No i tak mi się wydawało, że Telisi, Amai, Nimun i Katir będą całkiem ciekawymi nazwami, ponieważ wiecie, taka Furia czy tam Puszek, Jastrząb, Karol, no to tak niekoniecznie. No i myślałem nad tymi czteroma. Telisi to taki jakby skrót, powiedzmy, no mi się Telisi to taki talizman, nie? Na przykład Katir to taki Katar, Amai no to maj, miesiąc, nie?
No i tak stwierdziłem, że Telisi ładnie brzmi, tak awatarsko, więc dajemy sobie Telisi, aczkolwiek z, jeśli chodzi o kolor, wzór, nie mam pojęcia. Z jednej strony chyba nie chcę czerwonego, bo jednak to awatar, to chciałbym mieć takiego niebieskiego. Zielony też niby ciekawy. Myślałem nad tymi trzema kolorami, tak sobie teraz patrzę. Ale myślę, że ten jest taki za ciemny, więc albo ten, albo ten. Ale wydaje mi się, że ten jest całkiem spoko, więc ja bym sobie dał to. Czy chcesz nadać swojemu ikranowi imię Telisi? Wybranego imienia nie można zmienić. Tak, chciałbym dać Telisi.
I think I'll call you Telisi.
Ładnie brzmi. Dla mnie ładnie brzmi.
A new bond. It is wondrous to fly on thought alone.
Oj tak, zgadzam się.
Touch the mind of another. Your hearts beating as one.
O właśnie, zgodnie w rytmie, tak.
You must secure the bond with a final act of trust.
<laughs>
How do I...
Call for her! Call for your Ikran!
Jak? Jak? Jak mam go wołać? Na H? Na H, dawaj.
Fly high together and secure the bond!
Uhu. Kurde. I ta muzyka, ten soundtrack, nie? Zwiększenie szybkości, poruszanie się, rozglądanie.
<laughs> Yes! We did it, girl!
Ja bym chciał jeszcze raz y, przyciski interakcji, bo ja nie wszystkie przeczytałem.
You did it! Thank you. Thank you.
O rany.
Okay, let's think. Feel what to do.
Hu, hu.
Can you go faster?
Jesteś mój, Telisi.
Wow!
Wow, ale przeżycie.
That's it!
Wyląduj na kontrol.
Let's dive!
Wow. I ta perspektywa na ten świat. Coś niesamowitego. Ciekawe, czy jest jakiś limit. Spójrz w dół podczas lotu na ekranie i znowu mi znikło. Później jak będę oglądał jeszcze raz ten filmik, to muszę sobie przeczytać na spokojnie.
You hungry, girl? You want a treat? You do, don't you?
Wow, ale się przez moment głowa powiększyła, nie? Przytrzymaj Q i naciśnij T, aby otworzyć koło jedzenia. Ale jakby mam pasek, ile on ma jakby żywotność? Czy on jest głodny, czy nie? Ło kurde, no wam powiem, że to jest mega uczucie, nie? Jakby sam fakt biegania tym awatarem, okej, ale dosiąść Ikrana osobiście i przeżyć ten lot na nim, to jest coś niesamowitego. Czy jakby mam jakiś konkretny cel w tym oto momencie, czy tak niekoniecznie? Jakby wiecie, tak sobie patrzę na spokojnie, ale nie widzę.
We should get going. Hope the Aranahe hunters agreed to help us. I bet you've seen those nasty R D A balloons, haven't you, girl? I'm not so sure we can take them out alone.
No jest przeżycie, wam powiem, mega.
Come on, let's find Etua.
Znajdźmy, ale powiedz mi jedno, jedną rzecz. Gdzie ją znaleźć? Czy ona jest do góry, na dół? Czy ona jest jakby... Aha, jest niby tam. Wiecie co, jak już tak lecimy, to może sobie tam dolecimy. Pytanie, czy ta żywotność to jest jego, czy moja? Wydaje mi się, że poniekąd to jest tego Ikara. Ikara? Ikara? Ikran? Zawsze będzie mi się chyba myliło. Ikran, Ikar, Ikar i tak dalej. Ikran chyba, Ikran. Z ikrą muszę wiązać. Eee, co chciałem? Aha, nie to, tylko po prostu chciałem zobaczyć żywotność na Q i nakarm. No nakarm proszę. Dałem mu jeść, tak, czyli to jest ok.
You're hungry, huh?
Dobra, czyli to jest po prostu żywotność tego Ikrana. Czyli poniekąd dobrze myślałem. Ho, ho, ho. Będzie grane, będzie grane i jechane na Ikranie, tym bardziej. Muszę się z nim, wiecie, pielęgnować, muszę, muszę z nim trzymać jak najbardziej dobrą, e, oczywiście relację, dobre relacje. Muszę dbać o niego, tak? Dać mu jeść. Okej.
Ready to ride?
Powiem wam, że pierwszy lot nie jest taki zły. Myślałem, że będzie troszeczkę gorzej, ale, ale wyszło dobrze. A że porozmawiać, ona jest trochę wyżej, tak? No dobra, jak już tu jesteśmy, no to mówiłem, że do niej przylecimy, bo mamy po drodze, no to jeszcze podejdźmy. Hejka! Ale się ładnie nagle tak, wiecie, ściemnia elegancko. Cześć.
Your Ikran is fierce and proud. It saw a kindred spirit in you.
Tak.
Your father refused to help.
They all did. Doesn't matter what I say, they still see me as my father's daughter, not as the Tsahik.
You are all he has left.
I am more than my mother's shadow. She loved this place. When I was a child, we'd fly here together, her holding me tight on her Ikran. We'd lay down here and tell each other stories about the stars. I felt so grown up then.
She made you feel important.
<laughs> It was the stories of the Kinglor I loved most.
Opowieści o Kinglorach.
I wonder what stories my people had.
They stole them from you. All the Sky People have taken.
Ludzie nieba.
My mother saw how their hearts are ruled by ignorance and greed. She stood up and was cut down, dying with Sky People metal inside her. We never spoke of the resistance after that.
Your father thinks the price of fighting them has been too great. Will be too great.
If we do not fight, we will lose everything.
No właśnie.
We did not want war.
But they have made us warriors.
Ciekawe, jak się te losy potoczą. Czy będzie jednak wojna?
We must bring the fight to them.
Czy będą takie bardziej podchody? Wow. Powiem wam, że jakoś tak, wiecie, z lekka jestem wzruszony tą historią, wam powiem. Że tak mnie ściska. Tak czuję, czuję to. Wiecie co? Ja to widziałem przed chwilą.
Hey, Priya, there's something happening in the air here.
Jak ona skoczyła, ja chcę to wypróbować.
A signal from these strange devices.
Ja chcę to wypróbować. Czy to będzie działało?
It's disturbing the Kinglor and their food cycle in the rainforest. If we help the Kinglor, we help the Aranahe.
No, no muszę, no. Jest, mogę. W każdym momencie mogę go wezwać. Telisi? Zasiadanie w powietrzu. Siądź? Aha! Telisi! Telisi! Łe kurde. Oho, Telisi, dzięki, że jesteś. Szybki zryw. No okej. To, co chciałem, zostało zorganizowane, chociaż z początku był, mówię, dylemat był, bo nie sądziłem, jak zrobić tamtą łamigłówkę, ale się udało, wszystko jest pomyślnie, także tyle. Wyląduj, proszę. Dziękuję ci bardzo. Dobrze, że tu jesteś. Dobrze, że cię mam. Pokaż, jak ty wyglądasz, bo niekoniecznie ja cię widziałem całego. Ładnie wyglądasz. Cz- nie! Nie!
Wahoo!
Mm-mm. Mm-mm. Tam była opcja pogłasz. Nie! No nie gadaj, no. Telisi! A mogę go jakoś zawołać, tak żeby przyleciał do mnie? Który to jest? Ten? A pogłasz na F, okej. Aha, ja mogę ręką. Dobry Telisi, dobry mój. Ładny jesteś. Będziemy się razem, myślę, dobrze bawić, co? Będziemy się chronić przede wszystkim, co? Mój Telisi. Ty mnie wybrałeś, ja wybrałem ciebie. Także z tego kadru dziękuję wam za obejrzenie tego materiału. Myślę, że materiał się wam spodoba. Spodobał. No i jeśli chodzi o kolejne filmiki, jeszcze nie wiem, co bym tutaj mógł z tego awatara wam przedstawić. Zobaczymy. Na chwilę obecną to tyle. Dzięki za uwagę, trzymajcie się, do usłyszenia. Cześć, cześć!